Twoja lista mailowa to jeden z najdroższych zasobów, jakie możesz posiadać w swoim biznesie i żeby ją powiększać, musisz dowiedzieć się, jak tworzyć zabójcze lead magnety. Dlatego w tym filmie pokażę Ci dokładnie mój czterokrokowy proces dawania wartości przez lead magnet, który wykorzystuję, by przyciągać uwagę potencjalnych klientów, zamieniać w leady, a później przekształcać je w sprzedaż. Zaczynajmy! Lista kontaktów mailowych ludzi zainteresowanych tematyką, wokół której komunikuje się Twoja firma, to bezcenny zasób i, co najważniejsze, całkowicie Twój. W przeciwieństwie do konta na Facebooku, które Zuck może Ci zawiesić, konta YouTube, które Google może wygasić, listy mailowej nikt nie może Ci zabrać. Nie da się jej jednak szybko budować, tylko prosząc o maile przy pomocy formularza zapisu na newsletter umieszczonego na Twojej stronie. Ludzie ostatecznie nie zapisują się do newslettera po kolejne maile, a liczą na wartość, która z niego płynie. Po co zatem tworzyć lead magnet? No właśnie dlatego, żeby mieć coś na zachętę dla naszego odbiorcy, zanim wyślemy mu kolejne wartościowe wiadomości. Darmowy materiał dający wartość jest najprostszym sposobem na pozyskiwanie kontaktów do osób zainteresowanych tematem, którym zajmuje się Twoja firma i pozwala Twojej liście kontaktów rosnąć w zastraszającym tempie, wprost proporcjonalnym do wartości, którą dajesz. Korzyści z posiadania solidnej listy kontaktów chyba nie muszę tłumaczyć. Jak zatem sprawić, by ofiarowana wartość była wysoka? Wiemy już, do czego lead magnet służy nam. To teraz skupmy się na tym, jak sprawić, by pomógł odbiorcy. Najważniejszy cel takiego materiału to uczynić go przydatnym. I przydatność dla każdego może znaczyć coś zupełnie innego, dlatego zamkniemy wytyczne do lead magnetów w konkretne instrukcje. Wejdźmy na chwilę w buty naszego potencjalnego klienta. Na pewno siedząc na social mediach i przeglądając strony internetowe firm, trafiacie na różnego rodzaju potykacze tego typu w formie podręczników, e-booków, mini szkoleń, checklist i tak dalej. Niektóre powodują nieodpartą chęć ich pobrania nawet za koszt zostawienia swojego maila. Nad innymi przechodzimy obojętnie, bo interesują nas tyle, co zeszłoroczny śnieg. Dobry lead magnet wyróżnia konkretna obietnica rozwiązania problemu, który rzeczywiście ma nasz odbiorca, najlepiej w krótkim czasie i z natychmiastowym efektem. Nasz podświadomy mózg zmierza do natychmiastowej gratyfikacji, więc taki quick win, czyli mała szybka wygrana wynikająca z takiego materiału, zadziała lepiej niż olbrzymia, skomplikowana treść próbująca rozwiązać wszystkie możliwe problemy. Do tego służy nasza oferta, ale o tym później. Na procesie osiągania wymarzonego efektu na pewno jest więcej niż jeden krok, ale jeżeli podzielimy tą drogę na odcinki i pozwolimy osiągnąć chociaż jedną część całej drogi z sukcesem, to już powodujemy, że wzrasta wdzięczność do naszej marki. Przykładem lead magnetów dających natychmiastową korzyść są takie konkrety jak na przykład checklista z siedmioma punktami kontroli jakości, pięć konkretnych sposobów wsparcia sprzedaży stroną W W W, dziesięć pomysłów na lead magnet, trzy narzędzia podnoszenia konwersji sprzedaży, czy na przykład pięciokrokowa formuła tworzenia lead magnetów. Natomiast pewnie mniej chętnie będziemy pobierać generyczne materiały typu podręcznik prowadzenia biznesu, na przykład jak robić dobre szkolenia, jak budować marketing w firmie, jak zarządzać lepiej i tak dalej.
W dużej mierze też zależy to od tego, z jaką personą mamy do czynienia i dobrze byłoby ją znać. Im lepiej wiemy, kim jest osoba, do której kierujemy naszą wartość, jakie ma problemy i co chce osiągnąć, tym łatwiej nam będzie przygotować taki materiał, który zwyczajnie wzbudzi jej zainteresowanie. I dostarczony w ten sposób materiał ma rozwiązać konkretny problem naszego odbiorcy, więc zadbajmy o to, żeby oferowana tym sposobem wartość po prostu rzeczywiście była pomocna. Naturalną formą, która przychodzi do głowy, kiedy myślimy o lead magnecie, jest oczywiście e-book, czyli taka książka elektroniczna w P D F-ie. Ale lead magnet to tylko takie pojęcie opisujące wartość, która ściąga do nas kontakty i możemy ją dostarczyć na wiele sposobów oczywiście. Ciekawszy sposób to więcej roboty, ale i więcej zaangażowania po stronie naszego odbiorcy. Im mniej zaangażowania z naszej strony, tym więcej trudu po stronie naszego użytkownika. Tą sytuację najlepiej wyobrazić sobie w postaci takiego spektrum, które po lewej stronie ma zasoby, które są łatwe do wyprodukowania, ale angażują mniej, a po prawej trudne, ale angażujące bardziej. Tym sposobem, w zależności od naszych możliwości czasowych czy zasobowych, możemy wybrać takie narzędzie, które pozwoli nam lepiej przekazać to, co mamy do powiedzenia. Typów takich lead magnetów można byłoby wymieniać wiele. Mógłby to być prosty e-book do pobrania na kilka stron, rozbudowany przewodnik w formie podręcznika, listing jakichś zasobów, na przykład linków do przydatnych serwisów czy narzędzi, przydatny zasób sam w sobie, czyli na przykład jakiś kalkulator w Excelu, listy kontrolne różnego rodzaju, zeszyty ćwiczeń, case study klienta w formie na przykład historii sukcesu, różnego rodzaju szablony, maili, postów, designów, dostęp nawet do zamkniętej społeczności czy grupy na Facebooku, kursy na e-mail i webinary oraz inne tego typu wideo szkolenia. Każdy z tych zasobów będzie wymagał różnego rodzaju kompetencji i większej bądź mniejszej ilości czasu. Przykładowo e-book w formie dokumentu, w sytuacji kiedy wartość w nim zawarta jest trafiona, może być nawet ograny prostym dokumentem Worda. Natomiast webinar, bez względu na skalę przedsięwzięcia, będzie wymagał od nas dobrego usystematyzowania wiedzy w formie prezentacji, umiejętności publicznego mówienia, nagrania wideo i skoordynowania wszystkiego ze sobą. Ja rekomendowałbym najpierw zacząć od prostszych rozwiązań i przyrostowo z czasem dokładać te trudniejsze wraz z rozwojem naszych umiejętności dzielenia się wiedzą. Jak mawia powiedzenie, garbage in, garbage out. Miejmy na uwadze, że jakość danych, które opracujemy i forma ich podania będzie miała bardzo mocne przełożenie na jakość wyników, które dzięki nim osiągniemy. Zadbanie również o łatwość poznawczą, czyli proste wyjaśnienie tematu naszemu odbiorcy sprawi, że większość ludzi zainteresuje się naszą treścią, co przełoży się na więcej kontaktów na naszej liście. Z tym, że samo stworzenie lead magnetu to nie wszystko. Musimy go jeszcze mieć gdzie osadzić i tutaj z pomocą przychodzi nam strona lądowania. Tu akurat sprawa jest w miarę prosta. Jeżeli nasz lead magnet jest po prostu dobry, wartość jasno sprecyzowana, to chcemy to po prostu odpowiednio podać bez jakiegoś zbędnego komplikowania tematu. Najprościej wyobrazić sobie ścieżkę, którą odbiorca dociera do naszego lead magnetu. Na przykład zobaczył reklamę na LinkedIn, poleciliśmy mu go w jakimś filmie na YouTubie, Albo link w artykule na naszej stronie odsyła do pobrania. Odbiorca kliknął i wylądował na stronie, która po prostu ma mu dać to, co obiecaliśmy. Zwróćmy uwagę, aby zarówno w wersji mobilnej, jak i desktopowej na jednym widoku od razu po wejściu było wszystko, co niezbędne, żeby można było materiał błyskawicznie pobrać. Krótko mówiąc, idealnie, jeżeli na pierwszy rzut oka widoczne są takie elementy. Przedłużenie naszego komunikatu w postaci nagłówka tłumaczącego korzyść, ewentualny krótki opis albo wyjaśnienie, co się wydarzy dalej, jak go pobierzemy, formularz z możliwością zostawienia maila oraz ewentualnie imienia i obowiązkowo wizualizacja materiału, do którego odbiorca dostanie dostęp. Jeżeli mamy możliwość, możemy na tej stronie odpowiednio niżej umieścić też trochę dodatkowych informacji, jak sekcję budującą autorytet z logami firm, z którymi pracujemy, szersze opisanie korzyści, teaser, czyli wgląd w to, co zawiera taki materiał po pobraniu i krótkie info o autorze tej publikacji. Jeżeli decydujemy się na te dodatkowe sekcje, możemy też równie dobrze na końcu powielić ten formularz i wizualizację materiału, żeby odbiorca po przeczytaniu nie musiał ponownie przewijać na górę, żeby go pobrać. Tak stworzoną stronę można postawić łatwo na WordPressie czy innym rozwiązaniu typu landingi, a otrzymywane w ten sposób dane kontaktowe przekazać do narzędzia typu MailerLite czy ActiveCampaign, które będzie nasze kontakty zbierać i przy okazji zajmie się też automatyczną wysyłką naszych materiałów. Zbudowanie lekkiej strony lądowania utrzymującej kontekst sprawia, że nie przerywamy podróży użytkownika, którego zainteresowanie zostało w jakiś sposób wzbudzone wcześniej. Ostatnia rzecz, którą należałoby zrobić na koniec, to wykorzystać tą zbudowaną uprzednio dobrą wolę i wezwać do akcji w elegancki, nienachalny sposób, jednocześnie zwiększając swoje szanse na przekształcenie kontaktu w leada. Zacznijmy od niewygodnych informacji. Wielu ludzi po prostu pobierze Twój materiał i nawet do niego nie zajrzy. Nie szkodzi, spróbujemy to naprawić za chwilę. Niektórzy z nich otworzą maila i zajrzą w przygotowaną dla nich treść, ale będą jeszcze na etapie zbierania informacji, więc nie będą gotowi skorzystać z Twojej oferty. Znajdzie się jednak jeden do trzech procent takich osób, które pobrały Twoją treść i obecnie aktywnie szukają rozwiązania. Dla nich umieszczamy w materiale wyraźne wezwanie do akcji. Przygotowując wartościowy lead magnet, dotykamy wielu etapów świadomości odbiorcy, od w ogóle wzbudzenia uwagi, przez zainteresowanie do nawet wzbudzenia pożądania i wywołania akcji, do której docieramy na końcu. Jeżeli w ramach naszego materiału pomogliśmy naszemu odbiorcy samodzielnie rozwiązać jeden etap procesu i poczynić krok w kierunku sukcesu, to istnieją szanse, że uświadomiliśmy mu kolejne problemy lub etapy rozwiązania, o których mógł w ogóle wcześniej nie myśleć. Teraz jeśli chce dalej przesuwać się do oczekiwanej lepszej rzeczywistości, może szukać wiedzy pozwalającej mu rozwiązać kolejny etap lub firmę, która zwyczajnie pomoże mu na tej drodze, robiąc to za niego szybciej, lepiej i taniej, niż jak gdyby chciał to robić sam. W obu przypadkach warto tutaj wezwać do akcji, po prostu rekomendując kolejny, konkretny krok. Na przykład nasz lead magnet pomógł szefowi marketingu zaplanować stronę W W W, no to wezwijmy go do konsultacji na temat jej wdrożenia. Nasz kalkulator pozwolił inżynierowi procesu policzyć zwrot inwestycji, no to zaproponujmy mu precyzyjną wycenę rozwiązania specyficznego dla jego sytuacji w jego fabryce. Albo nasza lista kontrolna pomogła kierownikowi projektu zdefiniować rolę potrzebnego pracownika, zaproponujmy mu teraz rekrutację tej osoby w oparciu o ten arkusz. Oczywiście może nie wszyscy będą gotowi na kontakt z nami na tym etapie, ale jak mawiał Wayne Gretzky, You miss hundred percent of the shots you don't take. Więc nie dowiemy się tego, jeśli po prostu nie zaproponujemy. Oferując wartość trochę mamy prawo zaproponować wsparcie, a robiąc to ze smakiem nie nadużywamy gościnności, bo umówmy się, no, wszyscy doskonale wiedzą, że nie wrzucamy treści w eter tylko po to, żeby je tworzyć. Chcemy przy okazji pokazać swój brand i to jest całkowicie ok. Na deser zostawiłem jeszcze jedną rzecz, o której wiele firm i marketerów zwyczajnie zapomina, a która pozwala zwiększyć efekt z wysiłków włożonych w lead magnet, niemalże budząc z martwych kontakty, które nie zareagowały na samym początku. O co chodzi tym razem, zapytacie? Umówmy się, ludzie są zajęci. Może pobrali Twojego e-booka, ale wpadło pięć dodatkowych maili od szefa, pilna oferta do zrobienia i Twój materiał zwyczajnie nie miał szansy się przebić, ani nawet zostać zauważonym. No i co robić w takiej sytuacji? Sprawa jest dość prosta, mamy tutaj dwa dodatkowe życia. Po pierwsze, niemalże każde narzędzie do automatyzacji wysyłek mailowych daje możliwość sprawdzenia, czy wiadomość została odczytana, a link kliknięty. W każdym scenariuszu, w którym wysyłamy lead magnet, ustawiamy sprawdzenie, czy warunki pod tytułem otwarcie i kliknięcie zostały spełnione. Jeśli nie, czekamy trzy dni i wysyłamy ponownie, pytając: hej, czy coś Ci nie umknęło? Proste, a skuteczne. Takie przypomnienie może sprawić, że nawet pięćdziesiąt procent osób, które zignorowały maila na samym początku, rzeczywiście go teraz zobaczą. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeśli pod naszym formularzem mieliśmy pole, w którym użytkownik wyraził zgodę na otrzymywanie od nas komunikacji, to czekamy kolejne siedem dziesięć dni i zwyczajnie wysyłamy następne wiadomości. Proces zakupów B dwa B jest złożony i czasochłonny. Odbiorcy uświadamiają się, edukują i porównują rozwiązania. Nasza stała komunikacja dostarczana w tle na skrzynkę potencjalnego klienta może być wartościowa pod warunkiem, że rzeczywiście staje się naturalnym przedłużeniem wiedzy pobranego materiału. Zatem, aby wyglądało to naturalnie, najlepiej jeśli to są kolejne przydatne narzędzia, różnego rodzaju checklisty, następne wartościowe wskazówki, propozycja rozwiązania kolejnych następnych etapów procesu czy problemów, które mu się pojawią, albo historie sukcesu uchylające rąbka tajemnicy z naszych rozwiązań. Możemy nawet wysłać nasze inne lead magnety, których ten użytkownik może jeszcze nie miał prawa widzieć. Tak długo jak maile niosą wartość i zwyczajnie istnieje możliwość z nich wypisania, tak długo mamy możliwość pozostania w kontakcie z naszym potencjalnym klientem. Nie traktujemy wtedy naszego lead magnetu jak jednorazowego strzału i skoku na te jeden do trzech procent rynku gotowego na zakup. Myślimy długofalowo i utrzymujemy kontakt z całą bazą odbiorców na różnych etapach świadomości. No i oto i on, nasz sprawdzony framework na budowanie listy kontaktów i dzielenie się wartością w sposób, który dostarcza korzyści zarówno nam, jak i odbiorcy. Lead magnet może być potężnym narzędziem generowania kontaktów i szerzenia świadomości naszej marki. Jeśli chcesz opakować wiedzę Twojej firmy w tego typu edukacyjny, bezpłatny produkt cyfrowy i potrzebujesz wsparcia z jego opracowaniem, promocją i dystrybucją, oczywiście daj znać. Z przyjemnością pomożemy Ci ułożyć cały ten proces od zebrania Twojej wiedzy, ubrania jej w materiał, aż do promocji i właśnie generowania nią nowych kontaktów. Skorzystaj z konsultacji w opisie tego filmu, bezpłatnie doradzimy Ci, jak to zrobić u Ciebie. Dzięki za oglądanie i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!